Siemanko widzowie, z tej strony MISIOWSKII i dzisiaj gramy Practice'a na wersji 1.19. Jest to wersja, na której PvP jest zmienione, czyli mieczyk, aby zadawać więcej, czy siekierka, ma taki pasek pod celownikiem i wtedy jak on się naładuje i hitniemy, to zadajemy więcej. Wtedy też możemy robić mocne uderzenie, czyli w podskoku uderzamy i wtedy to jest tak zwany kryt. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwonkiem, a my teraz bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Dobra, jesteśmy już na arence. Naszym przeciwnikiem jest Rafał MN. Spróbujemy mu założyć strefkę. Jako tako się udaje, chociaż nam hity oddaje. Oj, dostałem parę krytów, ale on też dostał bęcki. Chyba to wygram. Tak, ma 1 HP. Dobra, i jest pierwszy wineczek. Lecimy z kolejną giereczką. Dobra, zaczynamy kolejną giereczkę. Oto jest nasz oponent. Kurde, hitnął mnie, ale... Oj, lekka strefka siadła. I ucieka. A nie, udało mi się zrobić kryta znowu. Skrócę go. Dostał hita. Żeby mi się tu nie podleczył. Nie wiem, czemu on to zrobił. Nie podleczył się ani nic. I cofnął. No i na koniec strefka siadła i wygrana. Dobra, jesteśmy już na kolejnej arence. Znowu mamy tego samego przeciwnika co na początku. Co się stało? O, wyszedł. Lekką strefkę założyłem i wyszedł i mamy winka po wyjściu. O, też się czasami tak zdarza. Dobra, to zaczynamy kolejną giereczkę. O, nie trafiłem pierwszego hita, ale już trafiłem. Lekka strefka, ale oddał mi krytem. Znowu mi oddał krytem. Kliknął shifta, żeby nie miał takiego knoka. No i znowu po wyjściu, po rage quicie mamy winka.
Jak uda się mojemu montażyście dodać taki licznik w rogu winów i przegranych, to będziecie mieli bilans w prawym albo w lewym górnym rogu. Kolejną arenkę. Wyczujemy przeciwnika, będzie chciał movementować. Ale trochę hitów nie potrafiałem, ale założyłem szybką strefkę. Przeciwnik ucieka, przeciwnik w strachu. Oj, oddał mi ładnym krytem. Znowu ładnie krytuje przeciwnik, ale ja mu z ziemi postaram się strefę założyć. Ma 9 HP, uciekł. Oj, zdążył mnie krytnąć. Oddaliłem się lekko. Strasznie dobrze krytuje, ale ja go muszę trochę mu te kryty pooddawać. Ma 2,5 serca. Nie trafił we mnie kryta, trafił. Kurde, w tym rogu to on będzie się tak od ścianki odbijał. Jak to przegram. 0 HP. Gonię go do końca. Jestem na 2 kryty, ale gonię go. Dobrze, jest winner. Kolejny. A i zaczynamy kolejną giereczkę. Oj. To był głupi ruch z mojej strony, że tak na początku uciekałem. Dobra, jestem przyparty do ściany. Biję lekko. Dobra. Chłopa mniej HP. Ajajaj. Równo, równo. Ajajaj. No niestety przegrana. Co on chce zrobić? Czemu shiftuje? Chyba ze dwoma. Nie wiem, czy go bić, czy poczekać. Poczekam. Masz jeszcze 10 sekund na wrócenie i cię zacznę klepać. 8. Wrócił. Dobra. Klepiemy. Dostaję niezłego knoka. Na shifcie. Chłopak będzie grał, żeby knoka nie dostawać. Oj, oj. Oj, oj. Kryty mu nie siadają takie... Oj. Odbija się od ścianki. Ale spróbujemy.
Oj, 0 HP, no i winek. Ładna strefka siadła. Ładna strefka siadła, no i po chłopie. Zaczynamy kolejną giereczkę. No i ostatnia giereczka z tego filmu. Szymo F1 i myślałem, że Formuła 1, ale to jest jednak I. Oj, oj, oj. Dobra. Oddałem mu też lekką strefką. Ale chłop jest lepszy. To trzeba przyznać, że mam mniej więcej tyle samo serc. 3, ma półtora, ja mam 2,5. Jest! Jest, ale chłop był dobry. Dobra. No i to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Pamiętajcie o łapce w górę, subiku z dzwonkiem i napiszcie w komentarzu, czy wracamy na stare wersje, czy nadal gramy na tych najnowszych. I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!